Cześć kochani, tutaj Ola Papierowa Jaskółka, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie zakupowym. I dzisiaj będę mówić krótko i szybko, ponieważ ten film nagrywam drugi raz. Eee, tak, to się <laughs> czasami zdarza. Nie mam sekcji wpadek i nie mam sekcji bloopers. Eee, kiedyś przechowywałam takie filmiki, tym razem eee, mi się nie udało. Film wyszedł dobrze, tylko statyw <laughs> nie przetrwał próby. I się okazało, że cały film się trzęsie i można dostać choroby lokomocyjnej oglądając go, więc nagrywam go jeszcze raz. Dzisiaj pokażę Wam moje kolejne, najnowsze zakupy z Craftveny, ale zanim do tego dojdzie, to serdecznie Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Każda osoba, która do niego dołącza, naprawdę jest mi niesamowicie bliska i czuję ogromną wdzięczność za to, że tutaj jesteście. Każda łapka w górę, którą zostawicie pod filmem, każde udostępnienie, każdy zapis na dzwoneczek, czyli zapisy na powiadomienia cieszą mnie bardzo, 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 także bardzo Wam za to dziękuję, bo no wiecie, to znaczy dla mnie bardzo, bardzo dużo. Powiedziałam bardzo, bardzo, bardzo wiele razy. Dostawcie przecinki tam, gdzie <laughs> uważacie. I tu powinien być e, takie pip. I wiecie, przerwa. Dobrze, słuchajcie, do, yy, do konkretów, do brzegu, bo jest naprawdę bardzo dzisiaj późno. Tak będzie przez cały film. Jakby, cześć, tu Ola, przyzwyczajcie się do tego. Pierwsza rzecz, słuchajcie, moje zakupy nie są duże, ale są sfokusowane na dookoła jednego głównego tematu, którym są oczywiście święta. Wiem, że część z tych rzeczy użyję dopiero po świętach, po nowym roku i będzie to głównie ta kolekcja papierów, którą zamówiłam, bo wiem, że chcę stworzyć wyjątkową pracę, o tyle wyjątkową, dlatego że w końcu tylko dla mnie. Taką jak ja chcę, na moich zasadach, na moich warunkach i taką, którą sobie zostawię, więc to naprawdę wyjątkowa kolekcja i mam nadzieję, że taka będzie. No dobra, jedziemy, <laughs> bo się nie zbiorę. Zaczniemy od, oczywiście od drobiazgów tych, których mam, te, które mam pod ręką, bo są to, słuchajcie, tekturki i tym razem z tekturek zamówiłam sobie uzupełnienie tekturki tortu i dobrze, że to zrobiłam, bo jak tylko ona przyszła, to dostałam telefon, że będzie potrzebny za chwilę w rodzinie box i to wcale nie, nie tak, że za jakiś czas, tylko już za chwilę. Także tekturka trzy D warstwowa od Scrapinca się pojawia. Widzieliście już u mnie ją w pracach, to użyłam jej w moim ulubionym boksie, to chyba moja ulubiona w ogóle praca ze wszystkich, które do tej pory zrobiłam. E, praca box z papierów miłosne zapiski od Paper Heaven. Widzieliście na pewno milion razy na Instagramie tę pracę, jak nie, to zapraszam tam. Sobie ją możecie obejrzeć, bo ją po prostu ubóstwiam. I tym razem właśnie piętrowy, ażurowy z toperem w kształcie serc pojawił się u mnie i na pewno już za chwilę będę z niego korzystać. Druga sprawa to oczywiście też nie mogłam się powstrzymać. W zeszłym roku robiłam taki dekor na kanale u siebie. Mam nadzieję, że oglądaliście mój dekor jesienny. Tutaj macie odnośnik do mojego listopadowego jabłka na bazie H D F. Tak mi się podobało, że zamówiłam kolejną H D F-kę i tym razem motyw zimowy, czyli łyżwę. Jestem w ogromnym szoku, jaka ona jest duża. To jest oczywiście Woodouts i to jest taka łyżwa, no rozmiar porządny, trzydzieści siedem, <laughs> jak nie więcej. Także naprawdę wielkość taka autentyczna. Dokupiłam już sobie też elementy dekoracyjne do tej łyżwy. Mam już na nią pomysł, także niedługo spodziewajcie się inspiracji. Kolejna rzecz to są bazy i tu też powiem Wam, że z myślą o Bożym Narodzeniu wybrałam sobie bazy pudełek, które chcę przerobić na kartki. E, to są bazy od rzeczy z papieru z wyciętą folią już acetatową, bo są to pudełka z okienkiem, a ja bym chciała z tego zrobić shadow boxy. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, że starczy mi czasu, że takie właśnie zimowe shadow boxy powstaną. Świąteczne zamówiłam sobie taką bazę w kolorze białym i w kolorze kraftowym, czyli tak jak lubię zawsze w dwóch wersjach, żeby mieć zawsze pasującą, potrzebną do okazji i do papierów, które wybiorę. Wszystko idealnie docięte, bardzo ułatwia pracę. Wiecie, że kocham robić bazy samodzielnie, ale coraz mniej na to mam czasu, więc muszę się posiłkować gotowcami, a te, które można kupić w Craftvenie, są świetne. No i teraz słuchajcie, dodatkowe rzeczy, na które bardzo długo czekałam. Ja sobie jeszcze tutaj na boku poprzestawiam wszystko, tak żeby można było e, trafić. Mam wrażenie, że nie mam wszystkiego tu. Chyba, chyba coś pogubiłam. Tak, pogubiłam. Na pewno mam tekturki i tekturki z twojej tekturki i, i teraz... E, <laughs> interesujące, jak to zrobić, żeby się... Najwyżej część pokażę Wam po prostu drugi raz, bo teraz już złożyłam je do kupy, a nie pamiętam, które są z poprzednich zakupów, a które są z tych. Czyli tekturki z Twojej tekturki, proszę bardzo, kreatywna pracownia. E, mamy bazę taką shakerową, typową D L-kę, mamy ten przepiękny zimowy trójwymiarowy widoczek, oczywiście śnieżynki, oczywiście bombeczki, jemiołkę, tu już jednej brakuje, to Wam już chyba pokazywałam jesienną, dekory świąteczne w dwóch wersjach, kolejne śnieżynki i wianki świąteczne.
I przepraszam Was bardzo, po prostu po nagrywaniu tej pierwszej wersji złożyłam je wszystkie ze sobą już tutaj do mojego e, przybornika odłożyłam. No i teraz nie wiem, które były z których zakupów, nie pamiętam, a wiecie, że nagrywam zazwyczaj bez cięć, żeby wszystko było jak najbardziej autentyczne i na bieżąco. Dlatego się już nie dowiemy. A nie mogę znaleźć paragonu, gdzieś, gdzieś go też wcisnęłam. E, ok, bazy na pewno albumowe, harmonijki. Pokazywałam Wam w poprzednich zakupach duże, tutaj macie poprzednie zakupy. Domówiłam sobie jeszcze małe, ułożone w papier i to są e, harmonijki o formacie czternaście i pół na dziewiętnaście i pół. Tym razem zobaczcie, takie cztery pełne w środku karty. Są, nie, przepraszam, cztery, siedem. siedem kart w środku. Tak to wygląda. Okładka obłożona w papier, idealny gotowiec na święta, żeby coś super szybko, ale super efektywnie, e, efektownie. Efektywnie stworzyć coś efektownego. O, to będzie naprawdę ciężki <laughs> film dzisiaj. E, Okej, no i kolejne rzeczy, na które bardzo długo czekałam. Czekałam bardzo długo na domówienie, na uzupełnienie stanów. Bardzo chciałam mieć to od Marty, już nie chciałam zamawiać nigdzie indziej, bo się zadeklarowałam jakiś czas temu. I czekałam, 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 aż w końcu i tak wzięłam dwa razy więcej niż chciałam. O co chodzi? Chodzi oczywiście o e, media od e, C-Artu i tutaj macie, zobaczcie, mamy gesso czarne i gesso białe. I to są średnie słoiczki o pojemności sto dwadzieścia pięć mililitrów. Są też mniejsze i są też większe i powiem Wam, że to jest jeden z tańszych w ogóle produktów i lepszych na rynku. Uwielbiam media od C-Artu e, pod tym względem, że naprawdę są przystępne cenowo, e, więc dla mnie, dla osoby, która rzadko kiedy się z mediami bawi i robi to bardzo mało i bardzo na oślep, mm, no to tym lepiej, że one są po prostu przystępne i na wyciągnięcie ręki. Gesso białe, gesso czarne na pewno się przyda. Moje już praktycznie wyschły na pastę. Można je użyć za pomocą szpachelki, ale już nie na pewno za pomocą pędzla, więc te pojawiły się u mnie jako uzupełnienie. Natomiast jestem niesamowicie ciekawa i na to czekałam. Czyli żel medium mam tutaj w wersji błyszczącej i w wersji matowej. I to również są te pojemniczki sto dwadzieścia mililitrów, zobaczcie. To też fajnie, że można je łatwo przechowywać, bo są w takich samych pojemnościach. Wzięłam sobie również te średnie, no bo tak jak mówię, mało tworzę, coraz częściej, najwyżej sobie po prostu dokupię, a nie ma co znowu trzymać dużych słoików na wierzchu, bo i tak nie wykorzystam, może mogą się zaschnąć tak jak moje poprzednie. No i tu żel medium już za chwilę będzie w użytku, już za chwilę będziemy sobie tworzyć H D F-kę, już za chwilę będziemy przyklejać do płótna na albumie kolejne rzeczy, robić duże warstwowe pracę, więc na pewno te, te żele przydadzą. Ja słyszałam same pozytywne opinie, mam nadzieję, że tak będzie. No dla mnie to akurat grunt, żeby kleiło, e, więc, więc myślę, że tutaj naprawdę bez pudła jak za tę cenę. E, nie porównywałam z droższymi mediami, bo po prostu ich nie zajmują i mówią, że czuć delikatną różnicę, ale nie na tyle, żeby w ogóle się nią przejmować. Jak ktoś od lat mediuje, to pewnie może, ale dla mnie pewnie nie stanowi to różnicy żadnej. No i dobra, i teraz e, muszę Wam powiedzieć, zanim Wam zdradzę, jaki papier wybrałam na ten swój, swój, swój e, zimowy album, to to, że ten zamówienie robiłam na dwa razy. Jedno zrobiłam z rozsądkiem, usiadłam i kupiłam to, co chciałam, a drugie zamówienie, domówienie było zrobione w nocy z telefonu na pocieszenie, bo okres świąteczny u mnie jest dość ciężkim okresem, to znaczy ja kocham święta, to są mój ulubiony w ogóle czas w roku, oprócz no, wakacji i lata. E, ukochane święta i no, ja najchętniej poświęciłabym im cały swój wolny czas. Dekorowanie choinki u mnie trwa kilka godzin, musi być idealna, musi być piękna, wszystko musi być równomiernie rozłożone, dekoracje dobrane idealnie, no kocham to po prostu i świątecznej muzyki słucham już od połowy listopada i kończę w lutym, choinka stoi do marca i uwierzcie mi, że ja uwielbiam ten czas. I nie mam z drugiej strony bardziej zapracowanego czasu w roku pod względem zawodowym niż właśnie ten, więc ja w ogóle praktycznie nie mam czasu się tymi świętami nacieszyć. Więc ja gromadzę te wszystkie rzeczy, ale wiem, że ich na pewno nie użyję i, i to jest trochę tak, że ten album wiem, że będzie powsta- jakby powstawał w styczniu dopiero. Możecie go tworzyć oczywiście razem ze mną, bo myślę, że zrobimy z tego sobie serię filmów albo live'ów. I oczywiście będzie mi bardzo miło, jak będziecie. Natomiast ja już wiem, że po prostu nie pokażę wam go przed świętami, no bo nie zdążę go <laughs> zrobić. A w tym roku znowu wam pokażę album, który robiłam w zeszłym. I nie zdążyłam zmontować, i nie zdążyłam nagrać, nie zdążyłam wrzucić, także spokojnie. <laughs> Na pewno coś jeszcze tutaj na kanale przed świętami. Właśnie pierwsze przesilenie, pierwsze problemy, pierwszy tydzień po czternaście godzin w pracy i musiałam sobie ten humor poprawić i gdzieś tam te święta jednak wcisnąć. I żeby je po prostu sobie gdzieś tam ubarwić. <laughs> Zamówiłam błyskotki, czyli kolejne cekiny od Picket Fence. Ja, wiecie, mówiłam Wam to już i w ostatnich zakupach, i w ostatnich, i w ostatnich, że to jest już choroba. Tu chodzi o samo zbieranie. Bardzo je lubię, bardzo mi się podobają te zestawy. Są urocze elementy w środku, które są, no, nie dość, że malutkie, to jeszcze bardzo fajnie, dokładnie wykonane. Tu mamy na przykład maleńkie pierniczki i maleńkie cukierki, a tutaj maleńkie laski cukrowe i maleńkie domki z piernika.
Czy ich użyję? Właśnie o to chodzi, że nie wiem, ale potrzebowałam ich w swoim życiu. E, potrzebowałam trochę błysku, potrzebowałam trochę blasku e, i potrzebowałam czegoś takiego uroczego, świątecznego, żeby po prostu mieć. Paczka przyszła do mnie prosto do pracy, bo nawet do paczkomatu nie mam czasu jeździć, e, bo zazwyczaj albo wyjeżdżam bardzo wcześnie, albo wracam tak późno, że już nie chcę się zatrzymywać w takich miejscach. E, no i co? W pracy siedziałam pół dnia w ten sposób. I wszędzie na spotkania i do komputera cały czas były <laughs> obok i po prostu poprawiały mi humor. Także nie oceniajcie, <laughs> zrozumcie. E, tak, kolejne cekiny od Picket Fence. Dobra, i ostatnia rzecz to są właśnie te papiery, które zamówiłam do swoich prac i oczywiście pech chciał, że nie zauważyłam, że jeden z elementów tej kolekcji jest na zamówienie, więc to dopiero do mnie dotrze z następną paczką, ale spokojnie, na pewno Wam pokażę, bo chodzi o kolekcję od Mintay Papers. Ja też jestem zdziwiona, bo ostatnio u mnie bardzo często pojawia się ten producent i chodzi o, o kolekcję Merry Little Christmas, taką e, różowo, czerwoną, błękitną, mroźną, e, miętową, bardzo przytulną i bardzo jasną i taką naprawdę moją. Chociaż bardziej moją kolekcją, jeżeli chodzi o moją e, wizję świąt, tak to nazwijmy. Jest Magiczna Gwiazda od Paper Heaven, tu macie recenzję. E, ta jest trochę bardziej nowoczesna, trochę bardziej szalona, trochę bardziej w nowym klimacie i myślę, że trochę bardziej będzie pasowała do naszego domu. Mam nadzieję, że przyszłe święta już spędzimy w domu naszym e, i, i on będzie już trochę innym klimacie niż do tej pory. E, I mam nadzieję właśnie, że, że, że będzie w takim i bardzo ta kolekcja mi się spodobała. Jak wygląda w środku, no to dowiemy się podczas recenzji, a ja wybrałam sobie duży bloczek, wybrałam sobie mały bloczek do ozdobienia na przykład kart w albumach i oczywiście arkusz do wycinania, podwójnie, drugi już się wycina i do tego oczywiście naklejki na birmacie, na tekturze, te grubsze, oczywiście po angielsku, ale tak jak mówię, tym razem się nie czepiam, bo to jest praca dla mnie, album dla mnie, więc mi napisy po angielsku nie przeszkadzają, a ilość drobiazgów, które tutaj jest, chlapanie, które tu występuje, no tak do mnie przemawia, że już się nie mogę doczekać recenzji e, całej kolekcji. No i ostatni produkt do tego, znaczy nie do tego, ale do tego wybrany, to jest ten arkusz Chippy's Decor, czyli ornament set od Mintaya i to są ornamenty świąteczne właśnie w arkuszu trzydzieści na trzydzieści. Tak to wygląda, zobaczcie z tyłu, Mintay Chippies.
I tym razem jestem zdziwiona <laughs> rozmiarem w drugą stronę. Mówiłam Wam, że twoja tekturka, spodziewam się ogromnych, przyszły małe i, i w ogóle jestem w nich zakochana. A tym razem przyszły, zobaczcie, duże. To są naprawdę fajne dekory. Zastanawiam się, czy części po prostu sobie nie powiesić na choince. Moja choinka w tym roku ma bombki białe i transparentne, z lekkim dodatkiem koronek, z lekkim dodatkiem kryształowych małych śnieżynek, z lekkim dodatkiem turkusu, więc tym razem myślę, że takie naturalne, a tam oczywiście mam też, co tam mam, ozdoby na szydełku robione z, z białej, z białego sznureczka i naturalne szyszki, więc takie naturalne dodatki też będą mi pasować na przykład na białych kokardkach albo na białych koronkach, więc te większe, kto wie, czy na choince mojej nie zobaczycie. No i okej. I to mamy wszystko. Chyba. Chyba wszystko. <laughs> Także mam nadzieję, że te zakupy Wam się podobały, że już zacieracie ręce na robienie ze mną po nowym roku świątecznego albumu pamiątkowego. I mam nadzieję, że oczywiście widzimy się w następnym filmie, gdzie wykonamy sobie kolejne fantastyczne prace. Nie mówię, że w następnym będzie łyżwa do zrobienia, bo jeszcze nie zdecydowałam, czy to będzie na moim kanale, czy na jakimś kanale design teamu, w którym jestem, ale wiecie, na pewno coś się u mnie jeszcze yy, pojawi takiego tutorialowatego, inspirującego i w ogóle, wiecie, na pewno jakaś praca jeszcze będzie. I to nie jedna, tylko tyle mogę Wam powiedzieć i zdradzić. Dziękuję, że byliście ze mną. Dzisiaj krótko i na temat i bardzo chaotycznie, tradycyjnie. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Ja Wam życzę kreatywnego wieczoru, a sama lecę już ciąć i szykować, bo zostało mi tylko kilka godzin, żeby wstać do pracy, także jeszcze sporo przede mną. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!